Naukowcy z Uniwersytetu Kalifornijskiego wynaleźli bezpieczne paliwo płynne, które nie spowoduje przypadkowego zapłonu podczas przechowywania lub transportu. Może ono zostać zapalone jedynie przez prąd elektryczny. Zazwyczaj, gdy paliwo ulega zapłonowi, nie pali się sama ciecz. Lotne cząsteczki paliwa unoszące się nad cieczą zapalają się w kontakcie z tlenem i płomieniem. Podstawą nowego paliwa jest ciecz jonowa, która jest odmianą skroplonej soli. Naukowcy wyjaśnili, że substancja ta jest podobna do soli kuchennej, ale ma niższą temperaturę topnienia. Zmienili wzór chemiczny podstawy paliwa, zastępując chlor nadchloranem. Kiedy próbowali zapalić ciecz zwykłą zapalniczką, okazało się, że się nie pali. Płomień pojawił się jednak, gdy do paliwa przyłożono napięcie. Naukowcy zauważyli, że teoretycznie ciekłe paliwo jonowe może być stosowane w każdym typie pojazdu. Jednak przed wprowadzeniem go do produkcji należy przeprowadzić szereg testów na różnych typach silników, donosi Journal of the American Chemical Society.